Część naszego potencjału do odczuwania nieszczęścia zakotwiczona jest w biologii. Przychodzimy na świat z takimi właśnie predyspozycjami. Dlaczego? Życie pojawiło się na Ziemi trzy i pół miliarda lat temu. Ssaki zamieszkują ją od dwustu milionów lat, a naczelne od sześćdziesięciu milionów lat. Homo sapiens pojawił się zaledwie sto pięćdziesiąt tysięcy lat temu. W historii ewolucji to chwilka. Nic dziwnego, że w naszych mózgach przetrwały do dziś mechanizmy, które były przydatne naszym prapraprzodkom, a które nam dzisiaj bardziej szkodzą niż pomagają. Ewolucja nie zdążyła odpowiednio zmienić oprogramowania naszych mózgów w tym krótkim czasie, jaki miała do dyspozycji. Dziś, kiedy jesteśmy panami Ziemi, trudno nam sobie wyobrazić, że kiedyś było inaczej, że nasi pra-praprzodkowie musieli przez cały czas zachowywać wyostrzoną uwagę, aby nie stać się posiłkiem któregoś z licznie zagrażających im drapieżników. Nieustanna czujność była absolutnym priorytetem. Chwilowy brak uwagi mógł oznaczać koniec. Z tego punktu widzenia historia życia na Ziemi zaczyna się od na początku był strach. A najważniejszą częścią naszego mózgu jest ciało migdałowate, wyspecjalizowane w tworzeniu w nas uczucia lęku. Strach przetrwał do dzisiaj, choć groźne drapieżniki, które mogłyby nas zjeść, pozamykaliśmy w ogrodach zoologicznych. Wraz z nim przetrwał w naszych mózgach mechanizm walcz, uciekaj lub zastygnij oraz niestety uprzywilejowany status zdarzeń negatywnych. Na czym polega to uprzywilejowanie? Po pierwsze, do dziś bodźce negatywne mają w biologii człowieka priorytet. Mózg przede wszystkim im poświęca uwagę, poszukuje w otoczeniu zagrożeń i skupia się na przetwarzaniu informacji z nimi związanych. Radość i szczęście nigdy nie były konieczne do przetrwania. Po drugie, negatywne doświadczenia korzystają ze specjalnego, ekspresowego trybu zapisu w naszej pamięci świadomej. Zapisywane są wraz z towarzyszącymi im emocjami i wnioskami na przyszłość. W przyszłości są z niej również łatwiej wydobywane w odpowiedzi na nowe, podobne doświadczenia. Można powiedzieć, że ból jest skuteczniejszym nauczycielem niż przyjemność. Pozytywne doświadczenia nie są zapisywane w ten uprzywilejowany sposób. W buforze pamięci krótkotrwałej w naszym umyśle muszą być przechowywane przez co najmniej kilkanaście sekund, aby zostać przeniesione do pamięci długotrwałej. Co to oznacza? Że w naszej pamięci długotrwałej są przechowywane głównie doświadczenia negatywne, co dodatkowo przesuwa nasze nastawienia w kierunku nieszczęścia.
Po trzecie, negatywne doświadczenia automatycznie zapisują się w naszej pamięci nieświadomej. Możemy się czegoś bać, nie zdając sobie nawet sprawy, dlaczego tak jest. Wiele złych zapisów pochodzi z okresu niemowlęctwa i wczesnego dzieciństwa, kiedy nie mieliśmy jeszcze szansy niczego świadomie zapamiętać, bo struktury w naszym mózgu biorące udział w tworzeniu świadomych wspomnień, głównie tak zwany hipokamp, nie były jeszcze wykształcone. Jeśli nie czujemy się szczęśliwymi ludźmi, istotne przyczyny powstały w nas najprawdopodobniej w tym właśnie okresie, okresie, którego nawet nie pamiętamy. Po czwarte, negatywne doświadczenia mają większy ciężar gatunkowy niż pozytywne. Jeśli usłyszymy dziesięć pochwał i jedną nieco krytyczną opinię na swój temat, to na niej się właśnie skupimy. Radość z pochwał zostanie przez nią przyćmiona. Podobnie przed snem nie będziemy myśleć o wielu miłych chwilach, które tego dnia się zdarzyły w naszym małżeństwie, ale o jednym, nawet drobnym nieporozumieniu. Będziemy je przeżywać. Po piąte, u człowieka, ale nie tylko, bo także na przykład u psów, kotów czy u małp, stosunkowo łatwo dochodzi do wytworzenia się stanu wyuczonej bezradności, czyli właściwie depresji. Kilka silnych negatywnych zdarzeń, w których nie ma się poczucia kontroli nad sytuacją, sytuacja jest przytłaczająca i wydaje się bez wyjścia, prowadzi do stanu chronicznego poczucia beznadziei. Wyjście z takiego stanu jest dużo trudniejsze i wymaga wiele czasu i ćwiczeń. Po szóste, ludzie przede wszystkim dążą do uniknięcia straty raczej niż do osiągnięcia równoważnej korzyści. Mówi się lepszy stary wróg niż nowy, czy znane piekło jest lepsze od nieznanego nieba. Strach przed nieznanym paraliżuje wiele osób w takim stopniu, że raczej godzą się na życie pełne traumy, niż próbują coś w nim zmienić. Na przykład mąż alkoholik bije, ale to jednak mąż, czy praca jest beznadziejna, ale to zawsze praca. Czy te wspólne dla całego gatunku predyspozycje możemy modyfikować? W jakimś stopniu na pewno tak. W końcu to tylko predyspozycje, a my mamy przecież świadomy umysł. Czy na tych predyspozycjach się kończy? Oczywiście nie. Występują przecież między nami ogromne różnice pod względem potencjału do odczuwania nieszczęścia. Im poświęcona będzie kolejna część. Zapraszam.